Znajdujemy się pod łódzkim liczydłem, które od początku roku odnotowało już przejazd ćwierć miliona rowerzystów. Górna cyfra na liczydle pokazuje liczbę rowerzystów, którzy przejechali tego dnia w danym kierunku. Natomiast dolne pole pokazuje sumę rowerzystów od początku roku. Wskazania łódzkiego liczydła można śledzić na stronie internetowej z dowolnego miejsca w kraju czy na świecie, czyli każdego dnia można sprawdzać, ilu rowerzystów w Łodzi wybrało się na rower. Łódzkie liczydło zostało zamontowane pod koniec 2011 roku. Zimą trwały jego testy, natomiast od początku, od stycznia 2012 roku liczydło naliczyło już ponad 250 tysięcy rowerzystów w tym konkretnym miejscu, czyli możemy podejrzewać, że w całej Łodzi jest ich zdecydowanie więcej.